To mój nowy challenge!
Pamiętaj, jesteś dzisiaj nianią.
Siadaj. Co ty tutaj robisz? To ja może sobie pójdę na dół. Nie no, nie wyjdę tam. Widziałaś, jakie są tłumy? Wiktor, zepsujesz nam koncert. Hejka, ziomki, poziomki. Ostatnio często przeglądam moją książkę i robię różne challenge. Za każdym razem to nowa przygoda. Dzisiaj wybrałam jeden z nich. Nazwa tego challenge'u to naucz się czegoś nowego i nauczę się dziś grać na ukulele. Przy każdym challenge'u jest stopień trudności i możecie zaznaczyć, jak wam poszło. Pamiętajcie, książkę można zamówić już na stronie Empiku, w moim sklepie, a już od 15 września będzie w księgarniach. By było trudniej, zgodziłam się wystąpić na pokazie talentów razem z Liwką dziś wieczorem, więc mam niewiele czasu na naukę.
Zaraz nie bój się, zaraz cię uratuję.
Mama?
Gdzie są te szerszenie?
Tata? Zrobiłeś mi dziurę w suficie. Co wy wyrabiacie?
Myślałam, że do twojego pokoju wleciał rój szerszeni.
A ja spadłem z kanapy na strychu, gdy usłyszałem ten niewiarygodny fałsz.
Skąd te przeraźliwe dźwięki?
Uczę się grać na ukulele.
Oddaj mi to, kochanie, proszę.
Nie, nie, tato.
Żonka, pomóż mi, nie możemy jej na to pozwolić, bębenki nam w uszach popękają.
Kochanie, oddaj to tatusiowi.
Tato, przestań, to mój nowy challenge. Nie zbliżajcie się do mojego ukulele.
Staruś, ten instrument jest niebezpieczny w twoich rękach. Szyby nam popękają od tych twoich brzdękoleń. Widziałaś, co się stało z sufitem?
Tatuś ma trochę racji, kochanie.
Przykro mi, będziecie musieli to jakoś wytrzymać. Bardzo chcę się nauczyć na tym grać.
Kochanie, to potrwa co najmniej rok.
Zbzikujemy w tym czasie.
Spokojnie, nauczę się tego w jeden dzień, bo dzisiaj wieczorem wystąpię na pokazie talentów.
To akurat dobrze się składa, bo akurat dziś umówiliśmy się ze znajomymi i nie będzie nas przez cały dzień.
Serio? Mam chatę wolną? Super, umówię się z Liwką.
Chodź, mężuś, im szybciej wyjdziemy, tym lepiej. Halo, Agnieszka, już niedługo cię będziemy. Że co? Zaczekaj chwilę. Andrzej, Andrzej, mamy problem. Opiekunka Agnieszki się rozchorowała, nie ma z kim zostać Wiktorii. Chyba będzie musieli zostać w domu.
O nie, nie, nie. Cześć Agnieszka, słuchaj, Sara z przyjemnością zaopiekuje się dziś Wiktorem. Podrzuć ją jak najszybciej. To było szybkie. Opiekuj się Wiktorią. Pamiętaj, jesteś dzisiaj nianią.
Bardzo lubię się bawić z Wiktorią, ale dzisiaj muszę się nauczyć grać na ukulele. Dwa wyzwania jednego dnia to za dużo.
Oj, wierzę w ciebie. Pa!
Hejka, nauczyłaś się grać na ukulele? To nie będzie takie proste, zostałam opiekunką.
Dobra, zmywamy się, chodź.
No dobra, to dziś robimy.
Usiądź sobie wygodnie, zrobimy ci koncert.
Super!
A ja wymyślę swój układ taneczny. I co, jesteś gotowa?
Tak!
3, 2, 1. A moja głowa! Co? Nie słyszę cię!
Przestań grać, zaraz pękną mi bębenki.
Przestań już, proszę! Oj, sorki, wiem, muszę jeszcze trochę poćwiczyć. Jak ci się podobało, Wiktoria?
Wiktoria, żyjesz? Wiktoria, obudź się, proszę! Przez twoje fałszowanie chyba mózg jej eksplodował.
O nie, cioci się wścieknie. Wiki, no obudź się!
Wiktoria? Uch, już po koncercie straszne nudy.
Uff, ale ulga.
Możemy porobić coś innego.
Mam pomysł, lubisz Barbie?
Aha, uwielbiam.
Świetnie, bo akurat dzisiaj 11 września o 11 na Mini Mini Plus leci nowy film.
Jaki?
Premiera filmu Barbie Big City Big Dreams.
To ten musical, słyszałam o tym. Ja też.
Zobacz, mam dla ciebie nawet lalkę z tej bajki.
Wow!
Zobacz, gdy ruszysz jej ręką, ona śpiewa.
Ale fajnie! Zupełnie jak w filmie.
Miłego oglądania, zostawię ci telefon, a my pójdziemy ćwiczyć na dwór.
Dobry pomysł, przynajmniej szyby nie popękają. Chociaż wolałabym tu zostać i sama obejrzeć ten film.
Ale zaraz, nie wiem, czy jako opiekunka mogę cię zostawić samą w domu.
Jasne, wszystkie opiekunki tak robią. Poza tym w domu jest jeszcze Wiktor.
No dobra, jak coś to dzwoń.
Pa, pa! Fajny był ten film. Pora znaleźć ci koleżankę. Hihi, zrobię mu psikusa. A kuku! Co? Co ty tutaj robisz? Szukam koleżanki dla Barbie. Na pewno jest u Sary. Drzwi są zamknięte. Dziwne, a gdzie Sara? Nie wiem, gdzieś poszła. Miała się tobą opiekować. Nieładnie.
Widzisz, coraz lepiej mi idzie gra na ukulele.
No nie wiem, przy ostatnim akordzie ptaki zaczęły spadać z nieba.
Naprawdę?
Może wracajmy już do domu.
No dobra, nie chcę mieć na sumieniu biednych ptaszków. Hej Wiki, jak się podobał film? Gdzie ona jest?
Wiktoria, gdzie jesteś?
Pewnie jest w moim pokoju.
Znowu drzwi mi się zacinają. O, tu jesteście.
Siadaj. Siadaj.
Okej.
Dlaczego nas zostawiłaś? Nie wolno tak robić.
Daj spokój, nie było nas tylko chwilę.
Dla ciebie to tylko chwila, a dla nas cała wieczność. Możesz być prawdziwą nianią i się opiekować dziećmi.
Okej.
Obiecujesz?
Tak.
To ja może sobie pójdę na dół. Jesteśmy głodni.
Dobra, zrobię wam obiad.
A my się pobawimy u ciebie, Barbie.
Co im zrobić na obiad? Fasolka. To będzie trwało wieki. Livia, pomożesz gotować?
Sorki, muszę ćwiczyć mój układ taneczny. Wow, to samochód z tego filmu i lalki. Otworzymy je? Nie wiem, możemy? Jest opiekunką, na pewno się zgodzi. No dobra, zrobimy koncert. Wiktor, zrób scenę. Już się robi. Ale fajnie. Moja do ciebie dołączy.
Chwila, coś za cicho tam u góry.
Gotuj, a ja sprawdzę, co tam robią.
Mam nadzieję, że nie dorwali mojego pamiętnika.
O, widzę, że idzie wam lepiej niż nam. Pobawisz się z nami? Nie mogę, muszę wracać do ćwiczeń, ale wy bawcie się dalej. Te zabawki można wygrać w konkursie na Mini Mini Plus od 13 września.
Link zostawię wam pod filmem.
Sara, co z obiadem? Jesteśmy głodni.
Jeszcze chwilka. Ach, te dzieciaki. Dzieciaczki podano do stołu.
Obiad? Całkiem smaczne.
Dzięki, w końcu jestem opiekunką.
Ale się najadłem.
Ja też. To co, wracamy do ćwiczeń?
A deserek? Mama po obiedzie zawsze daje mi deserek.
No dobra.
Jest! Sara, jeśli tak dalej pójdzie, nie zdążymy się przygotować na nasz dzisiejszy występ.
Spoko, dam im deserek i już będziemy ćwiczyć.
No mam nadzieję.
Deserek gotowy?
Mniami! Czy to jest bezglutenowe?
Nie.
A zrobiliśmy coś bezglutenowego.
Jasne.
Ale moje ciacho oddaj!
Ach, zwariuję z nimi. Chwila, czy wy otworzyliście moje nowe Barbie?
Tak, nianiu, możemy się pobawić? Prosimy, nianiu.
Dobra, dzieciaki, będę dobrą nianią, bawcie się. Znasz się na kuchni bezglutenowej?
Nie bardzo.
Sara, za 2 godziny występ, a my dalej nie umiemy naszego układu.
Spokojnie, damy im deserek i raz, dwa wszystko opanujemy.
Ja się boję, że się tylko ośmieszymy na tej scenie.
Spokojnie, damy radę. Okej, Wiki, mam nadzieję, że taki deserek ci zasmakuje.
Dzięki, wygląda pysznie.
Tak w ogóle widzę, że nieźle się zadomowiliście w moim pokoju.
Pobawisz się z nami?
Sorki, ale za 2 godziny mam występ.
Dobra, niania bawi się z dziećmi.
No dobra, ale tylko chwilkę. Zobaczcie, gdy damy jej rączkę do góry, śpiewa, a gdy damy na dół, leci sama muzyka. Ona gra na keyboardzie i perkusji i zobaczcie, ma nawet stojak na tablet z nutami. A auto składa się aż z 25 elementów. Nieźle, co? Oszy? Moje słodkie żarłoczki.
Sara, chodź już ćwiczyć!
Dobra, dzieciaki, fajnie się bawiło, ale teraz naprawdę muszę iść ćwiczyć.
A ja chcę na plac zabaw!
Serio?
Na plac zabaw! Na plac zabaw!
No dobra, ale tylko na chwilę. Że akurat dzisiaj musiałam zostać opiekunką.
Ja. Widzę, że nic z naszych prób. Wiktor, fajna bluzka, skąd masz? Z naszego sklepu światsary.pl. Sara, naprawdę powinniśmy wracać i ćwiczyć.
Nie mogę ich tu samych zostawić, jestem odpowiedzialną nianią.
Oj, czarno to widzę. Ale było fajnie! Idziemy do Barbie!
Jestem padnięta!
Livia, pięknie tańczysz.
Dzięki!
A zaraz, nie musicie się już czasem zbierać na ten występ?
To już? Ale ja jeszcze nie umiem.
Chodź, musimy już iść.
Ale nie doprowadziłam jeszcze mojej gry do perfekcji.
Jeszcze nigdy nie zrezygnowałeś z challenge'u, chodź.
Zostawcie milion łapek w górę, żeby mi dobrze poszło.
Chodźcie, zawiozę was, będzie szybciej.
Nie no, nie wyjdę tam. Widziałaś, jakie są tłumy?
Razem damy radę, chodź.
Teraz naprawdę nam dajcie 20 tysięcy łapek w górę, proszę was.
Aha.
Liwka, ja naprawdę nie dam rady.
Sara, uwierz w siebie, po prostu graj.
No dobra, trzymajcie za mnie kciuki. Wiktor, co ty tu robisz? Zepsujesz nam koncert.
Wiktor, znikaj stąd szybko. Jest fajnie.
Oj, Wiktor. Nie wierzę, naprawdę udało się!
Sara była świetna!
Ty też! To by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Jeśli wam się podobało, zostawcie łapki w górę, subki i do zobaczenia w następnym filmiku. Pa! Pa! A teraz wam zagram jedną z moich ulubionych piosenek. Dopiero się uczę jej grać, ale zobaczmy, czy ją kojarzycie. A teraz spróbuję zagrać moja mama.
Okej.
Git.